Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Mm, słuchajcie, mam problem, a mianowicie chcę kupić nowy, większy filtr i zestaw C O dwa. No niestety mam na to tylko około sześćset siedemset złotych, myślę. Więc nie jestem pewien, czy w tym zakresie dam radę kupić coś sensownego. Może mi podpowiecie. Powiem tak, filtr, chciałbym, żeby to był duży filtr zewnętrzny, jakiś kubełek spory, bo niestety ze względu na tą ilość ryb, jaką tutaj mam, e, powinienem mieć większą filtrację. Ja tutaj mam filtr J B L-a E siedemset, nie, mam siedemset, nie E, e, więc tak, filtr J B L-a siedemset, F Z N dwa i taki mały filtr gąbkowy wewnętrzny. Ten gąbka to jest mechanik, kubełek to jest biologiczny, a w kaskadzie jest trochę gąbki, kilka biokul, dużo torfu, keramzytu troszkę i, i włóknina filtracyjna. Więc tak wszystkiego po trochu. E, wszystko chodzi na maksa, a woda jest, no, ujdzie w tłoku powiedzmy. Wczoraj była ostra przycinka, e, przed chwilą ryby karmiłem. E, jest jak jest. No, w każdym razie chciałbym mieć, e, myślę, że zlikwidować tą kaskadę, e, albo ewentualnie zostawić ją, ale żeby chodziła tak na minimum i mieć po prostu spokój i ten wewnętrzny też zlikwidować i po prostu postawić duży filtr kubełkowy i mieć spokój po prostu przynajmniej na, na miesiąc czasu, czy na ile, żeby te filtry chodziły tak w, na, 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 na minimum albo na średnim biegu i żeby mieć spokój z czyszczeniem, a nie co, co tydzień właściwie, czy nawet nie, kaskada jest czyszczona, ten filtr wewnętrzny i podmiana wody około dwadzieścia procent, może by mi to też trochę ograniczyło. Miałbym spokój większy. No i ten zestaw C O dwa, no to tak na drugim miejscu, bo też mam po prostu dosyć robienia bez przerwy bimbrowni. Mam tutaj dwie bimbrownie, które chodzą, właściwie jedna napełnia dzwon, a druga chodzi przez kostkę lipową, więc też wolałbym mieć butlę, e, najlepiej jakąś sześć osiem litrów, żeby mieć po prostu na dłuższy okres czasu spokój. No i to tyle. Pewnie, pewnie jeszcze przed samym wyjazdem nakręcę kolejny filmik, bo będę podmieniał większą ilość wody, większą przycinkę robił niż wczoraj.
No i jakoś przygotowywał te moje akwaria do, um, do mojego wyjazdu. Zapewne zeolit wyląduje w tym w kubełku zamiast gąbek, które tam są w jednej z komór. Pod wirnikiem, właśnie może mi podpowiecie, czy pod wirnikiem tam są niby te gąbki zabezpieczające wirnik, czy można je wymienić na um, zeolit, czy lepiej po prostu, żeby tam te gąbki zostały i zabezpieczały wirnik przed ewentualnymi uszkodzeniami mechanicznymi. Co mam w, oprócz tych gąbek u góry w filtrze, a więc na samym dole jest ceramika, wyżej są biokule i e, trochę węgla aktywnego i no i u góry są te gąbki, są trzy kosze. No i to tyle. No. Czekam na wasze komentarze, opinie, może mi coś podpowiecie. Trzymajcie się, cześć.